Slot Pomorze.
Slot Fest w Krakowie.
Slot Dni w Poznaniu.
Slot Day w Warszawie.
Slot Day w Rzeszowie.
W Krakowie mamy okazję zebrać ludzi, którzy pasjonują się wschodem.
To jest fajne w Poznaniu, znaczy udawało nam się do tej pory to, że tak naprawdę to byli ludzie z bardzo różnych środowisk.
Koncepcja jest taka, żeby przenieść ten slot w Lubiążu w formie jednodniowej właśnie do Gdyni.
Robienie slotu lokalnie daje mi przede wszystkim możliwość współpracy z fantastycznymi, wspaniałymi, genialnymi ludźmi.
Zbieramy się grupą przyjaciół, rzucamy pomysły na ławę i razem tworzymy to, co wymyśliliśmy.
Daje nam przede wszystkim kontakt z ludźmi, bo po to to robimy, żeby się z nimi spotkać, żeby móc wymienić się tym, co w nas jest najcenniejsze.
Też bardzo ważne jest to, że zapraszamy zawsze ekipy, które są w Krakowie i działają tam na tym lokalnym naszym podwórku. Na przykład y, grupa miłośników gier planszowych. Y, I była to okazja też, żeby poznać wszystkich najfajniejszych ludzi w tym mieście, wszystkie najfajniejsze miejsca, zebrać ich i zrobić coś wspólnie.
Slot w Lubiążu ma slotmena, slot Pomorze ma szprotmena. Szprotmen jest pomocny, przyjacielski i co ważne, zawsze uśmiechnięty.
Jako Slot Day Warszawa pozdrawiam Slot Day w Lubiążu.
Pozdrawiam Slot Art Festival od Slot Day w Rzeszowie. <laughs>
Slot Pomorze pozdrawia Slot Lubiąż.
No, pozdrawiamy z całego serca. <laughs> Może nie aż tak jak on, ale, ale pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Tak, Slot Fest o wschodzie pozdrawia, tak.
Zapraszamy na koszulki.
Tak, koszulki, namiot wschodni, herbaty.
Mamy też czerwone.
Tak, Tak, i jest ich jeszcze więcej.
tak, tak.
Tak, zapraszamy i pozdrawiamy.